Siemanko wszystkim. Dzisiaj taki mały update z mojej strony i przy okazji chciałem Wam pokazać trochę i opowiedzieć o technice przysiadów. No i zacznę od tych przysiadów. Tutaj jak widzicie to jest najgłębiej jak mogę zejść w przysiadzie. Ktoś tam ostatnio pisał, że dużo niżej mógłbym zejść, także chciałem pokazać z samym gryfem, że to jest po prostu maksimum, ile mogę zejść. No nie uważam, żeby to było jakoś płytko, jest dużo poniżej 90 stopni, także wszystko, co tam powinno być aktywowane, jest jak najbardziej aktywowane. I coś, o czym jeszcze chciałem powiedzieć, mianowicie rozstaw nóg. No ja polecam trochę szerzej niż biodra. Wtedy aktywujemy mocno czworogłowę i przywodziciele nam się nie rozrosną aż tak mocno, co mogłoby trochę zepsuć sylwetkę. No bo no sami wiecie, rozrośnięte przywodziciele, no to wyobraźcie sobie, jak to u faceta wygląda. U kobiet może lepiej, ale u faceta jak najbardziej staram się te czworogłowe jednak. <clears throat> Także no, nie za szeroki rozstaw nóg. I kolejna rzecz to kolana wychodzące poza przed palce stóp. To jest drażliwy temat. Większość trenerów powiedziałaby, że tak nie powinno się robić, ale to zależy ogólnie od mechaniki ciała u każdej osoby. U wysokich, no to z bardzo dobrą techniką myślę, że praktycznie zawsze te kolana wyjdą przed palce. I to wcale nie jest nic takiego złego, o ile, tak jak ja tutaj widzicie, zaczynam ruch cofając biodra do tyłu, tak jakbym chciał usiąść z tyłu na coś. Kiedy robimy takie coś na początku, to po prostu całe obciążenie łapią biodra, a nie właśnie kolana. Dużo ludzi robi taki błąd, że właśnie schodzi kolanami najpierw w dół, a potem miednica leci do tyłu. I wtedy martwiłbym się tym wychodzeniem kolan przed palce, ale jeśli robicie ruch tak jak ja, to znaczy bioderka do tyłu, dupa do tyłu najpierw, potem uginamy kolana, to nasze kolana są bezpieczne, także śmiało można sobie schodzić bardzo nisko i te kolana w przód, nic się nie stanie.
No ogólnie tutaj jak widać 150 kilo, słabo ostatnio. <laughs> Spadająca woda, tak? Słabo ostatnio, bo jestem niewyspany, przemęczony i troszkę ta siła spadła, no już 155 na 7 razy najwięcej mi się udało, a niestety no jest spadek siły i teraz 150 na te 5 razy. Ale walczymy z tym, co mamy i jedziemy dalej, tak? Ogólnie ta kontuzja barku, o której wspominałem parę razy, no niestety odnowiła się po raz kolejny i postanowiłem pójść do lekarza w końcu <laughs> po 2 miesiącach. Także no, okazało się, że jest to zapalenie jakiegoś więzozrostu czy coś takiego i jeszcze no, będę tam miał to oglądane i on stwierdzi co dalej, ale na pewno będę miał przerwę w ogóle w treningu góry ciała, także przysiady to jest jedyne, na co sobie mogę pozwolić, no i jakieś tam wyprosty, uginania na maszynach. Ale z góry ciała to no niestety nic na ten moment nie będę mógł robić, także ubolewam nad tym trochę. No ale miejmy nadzieję, że po prostu załatwię to i będę mógł wrócić do normalnych treningów, bo klatki w ogóle nie mogłem robić i tęsknię za tym już <laughs> dosyć. Także no, zobaczymy co tam zrobią z tym moim barkiem nieszczęsnym. Jakieś fale uderzeniowe on tam zaproponował. No i myślę, że to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć, także no taki krótki materiał z siłowni, mam nadzieję, że się podoba. Dawno nic o nogach nie dawaliśmy. <clears throat> Tak, właśnie poza przysiadami zrobiłem. Przysiady to ogólnie tam widzieliście sam gryf, potem 60 kg, potem 100, 130, no i pierwsza seria robocza 150 na 5 powtórzeń, 140 też na 5 powtórzeń i 130 na 5 powtórzeń. Trzy takie serie robocze. Tutaj potem 3 albo 4 serie właśnie uginań. Bez szaleństw z ciężarem tam około na 10 powtórzeń. I potem jeszcze łydeczki zaraz będą. <clears throat> No i taki trening myślę 3 razy w tygodniu same te nogi będę wykonywał. No niestety martwego ciągu też nie mogę, bo ten bark będzie pracował przy tym, a boli to tak nieznośnie, że naprawdę unoszenie ręki sprawia mi ból, także nie mogę no, nic z tych rzeczy robić. Zostaję przy tych nogach. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Także tak, no myślę, że wsio na dzisiaj.